Jakby to było najlepiej dla nas, czy gdy Ukraina i Polska będą osobnymi blokami gospodarczymi, no jeden sprzedaje, inwestuje w drugim i odwrotnie, czy lepiej byłoby, gdyby to był jakiś jednak w jakimś sensie gospodarczym wspólny organizm, też tak organicznie wchodzący w interakcję, właśnie budując wspólne firmy, albo firma, która powstaje na Ukrainie, może szukać konsumentów i tu, i tu jednocześnie i odwrotnie. Jak to byłoby twoim zdaniem najlepiej?
No, no najlepiej, no to gdyby oni weszli do tej Unii Europejskiej, co nie będzie łatwe. Oni mają bardzo naiwne podejście do... <laughs> Olbrzymia, olbrzymia naiwność, <laughs> jeśli chodzi o Unię Europejską. Oczywiście muszą być okresy przejściowe. Pytanie, jak my z tego skorzystamy, tak? Jeżeli będziemy potrafili skorzystać tak jak Niemcy na nas, no to oczywiście, że na tym zarobimy, że na wolnym handlu jest milion dowodów na tym, że na wolnym handlu się zarabia.
Możemy być tym dla Ukrainy, czym Niemcy są dla Polski gospodarczo?
Byli. Bo byli, no. I są w dużej mierze, tylko że to tutaj o tyle się to zmieniło i pewnie nasze relacje też by się na tyle zmieniły, że to z takiej głębokiej zależności w latach dziewięćdziesiątych i powiedzmy na początku. Polska ma takie dwa wyraźne okresy w swoim rozwoju i to we wszystkich cyfrach widać. Okres umownie wychodzenia z komunizmu, co możemy powiedzieć, że to gdzieś do dwa tysiące czwartego roku, czyli do wejścia do Unii Europejskiej, i potem okres dość szybkiego przyspieszenia po wejściu do Unii Europejskiej związany z wolnym handlem.
Mhm.
No, no po, nagle polscy, polscy przedsiębiorcy dostali dostęp do czterystu pięćdziesięciu milionów zamożnych konsumentów, tak? To tutaj my możemy uzyskać dostęp do trzydziestu do trzydziestu pięciu milionów, zobaczymy, jak się tam skończy na tej Ukrainie, konsumentów. I może, możemy na tym oczywiście zarobić, pod warunkiem, że będziemy to traktować jak szansę, a nie jako zagrożenie. No.